Czy to początek upadku PKO? Koszta kredytowe mamy całkowicie unieważnione. A chodzi tutaj o umowę kredytową w banku PKO. W umowie na 100 tysięcy złotych bank doliczył 30 tysięcy kosztów. A mianowicie prowizja za udzielenie kredytu 18 tysięcy złotych. No i oczywiście obowiązkowe ubezpieczenie 12 tysięcy złotych. PKO pozwoliło sobie to wszystko skredytować i dopisać do kwoty kapitału. No i tutaj strzelili sobie w kolano, no bo dalej to nie przejdzie. I od kwoty 130 tysięcy zaczęli sobie doliczać koszta odsetkowe. W rezultacie klient po 5 latach miał do zwrotu 200 tysięcy. Oni naprawdę zapomnieli o tym, że złamali prawo? Banki i władza w Polsce to jedna wielka rodzina. Jak to się mówi, ręka rękę myje. Oni oczywiście czuli się bezpiecznie, ale wszystko jest do czasu. Klient z naszą pomocą odzyskał wszystkie koszta odsetkowe oraz prowizję i ubezpieczenie na drodze sądowej. Trwało to 20 miesięcy, ale uwierzcie, było warto. Na dzień dzisiejszy nasz klient ma darmowy kredyt gotówkowy. Chcesz i ty się przekonać, czy twoja umowa zawiera błędy? Podeślij ją do mnie do bezpłatnej weryfikacji na mojego maila bochaczkarolina@gmail.com.